Dzień dobry, cześć wszystkim. Słuchajcie, tutaj nie ma dokładnej, dokładnego opisu mojego stanowiska. Moje, opis mojego stanowiska dokładny to jest Customer Experience Manager. I co to znaczy Customer Experience? Moje zadanie w Empiku jest takie, że jak mamy sobie klienta i on coś od nas zamówi z naszego marketplace'u i dwa, trzy dni później spotka się ze znajomym i się ten znajomy go spyta: słuchaj, słyszałem, że zamówiłeś, nie wiem, lodówkę na Empiku, w ogóle można i w ogóle jak, jak to było? A on mówi: słuchaj, no wszystko spoko, dobra lodówka, o czasie, dobra cena, polecam. Także to jest, to jest moje zadanie, to jest moje główne zadanie, żeby takie konwersacje się działy. No i teraz yy, kilka, kilka liczb. Zanim przejdziemy do rozmowy o supersprzedawcy, chciałbym wam opowiedzieć trochę w ogóle o tym, jak, jak my patrzymy na jakość. I to są dane z poważnych raportów. sześćdziesiąt pięć procent kupujących sprawdza opinię przed kupnem w internecie. Jestem zdziwiony, że tylko sześćdziesiąt pięć procent. Ja robię to zawsze, myślę, że wy też. Bez sprawdzenia, czy coś nie jest skamem, po prostu nie kupuję. trzydzieści sześć procent kupujących wybiera dany serwis, bazując na wcześniejszych doświadczeniach zakupowych. Znowu, w sumie nie tylko w e-commerce, ale też w zwykłym sklepie. Było ok, wracam, nie było ok, nie mam, nigdy tam nie wrócę. Konkurencja jest tak duża, że nie mam po prostu czasu na korzystanie ze sklepów, na których już się przejechałem. I pięć na dziesięć największych barier kupowania w danym sklepie e-commerce'owym albo w ogóle w e-commerce jest związanych z bezpieczeństwem albo jakością dostawy. Też to nas nie dziwi. Trochę w e-commerce nie do końca wiemy, od kogo kupujemy, nie możemy tego produktu zobaczyć wcześniej, nie wiemy, jak będzie z tą dostawą, często nam się spieszy. To jest bezpieczeństwo, zaufanie, jakość, to są najważniejsze zdecydowanie czynniki, które wpływają na wybór. No i jak my patrzymy na to w Empiku? My sobie nie wymyśliliśmy tej jakości jako naszego wyróżnika tak o, tylko my wiemy, że my mamy niejako zobowiązanie wobec naszych klientów, bo jesteśmy na rynku od siedemdziesięciu pięciu lat. Przez te siedemdziesiąt pięć lat zawsze jakość naszych usług, naszych produktów była wysoka. Dlatego postanowiliśmy sobie, że EmpikPlace będzie tym marketplace'em w Polsce, który będzie wyróżniał się jakością. Jak to osiągamy? No, po pierwsze, działają u nas tylko wyselekcjonowani sprzedawcy, którzy nawet jak już do nas przyjdą, to mocno z nimi pracujemy, żeby dostawa była o czasie, żeby produkt był dobry, po prostu żeby klient był zadowolony. No i wiemy, że klienci Empiku wymagają od nas trochę więcej. Przychodzą do znanej marki, oczekują, że dostaną dobry produkt, ale dają też coś w zamian. Wiemy od was, wiemy też my sami, że klienci Empiku Mniej się kłócą, yy, mają trochę wyższe koszyki. Także słuchajcie, jeśli to zaufanie między nami wszystkimi jest, to e-commerce po prostu jest przyjemniejszy dla wszystkich. I yy, jeszcze ostatni yy, wykres, żeby podbić to, co tutaj mówię do was. Patrzcie, jedno badanie sprzed dziesięciu lat, dwa tysiące czternasty rok i drugie sprzed dwóch lat. I na pomarańczowo widzimy, dla ilu procent ludzi najważniejsza jest cena przy wyborze sklepu internetowego. I widzimy, że to powiedzmy tam było dwadzieścia osiem procent dziesięć lat temu, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to już było tylko dziewiętnaście procent, spadło. Natomiast zaufanie do sklepu jako najważniejszy czynnik, wręcz przeciwnie. Słuchajcie, yy, znaczący wzrost i w tym momencie zaufanie to już jest najważniejszy czynnik, jeśli chodzi o wybór sklepu internetowego. Czy nas to dziwi? Nie. Wydaje mi się, że wszyscy tutaj to jest zgodne z naszą intuicją. Założenie sklepu internetowego teraz to jest pewnie dziesięć minut fejkowych yy, sklepów, oszustów albo po prostu oferujących złą jakość, zły produkt. Takich sklepów jest od groma, więc zaufanie po prostu robi się powoli tą rzeczą, której klienci szukają. No dobrze, i teraz przechodząc trochę od ogółu do szczegółu, porozmawiamy już teraz, jak my na to patrzymy w Empiku. Na Empiku oceniamy was przez pryzmat siedmiu wskaźników. Pierwsze to jest ocena, to jest chyba najbardziej intuicyjne. Po każdym zamówieniu klient dostaje prośbę o ocenę w skali jeden pięć. Bierzemy średnią z, z tych zamówień i to jest wasza ocena mierzona za ostatnie dziewięćdziesiąt dni. Procent incydentów. Incydenty to są takie zamówienia, gdzie z jakiegoś powodu pojawiła się dyskusja, gdzie klient stwierdził, że jest coś nie tak, ale uwaga, nie wszystkie dyskusje się tu wliczają. Niektóre, takie, które z definicji nie są winą jak gdyby sprzedawcy, na przykład poproszę o fakturę, oczywiście nie są tu wliczane. Procent zwrotów. Wiemy, że procent zwrotów zależy od kategorii, w modzie będzie więcej, w książkach czy elektronice mniej, ale jeśli ktoś tam się wybija na tle reszty, no to mamy podejrzenie, że jest coś nie halo może z produktem. Procent opóźnionych wysyłek. Rozmawialiśmy o tym, jak, jak ważna jest wysyłka na czas, więc tutaj jeśli deklarujecie, że wyślecie w x dni, musi to zadziać w x dni, jeśli jest później, zamówienie klasyfikuje się jako opóźnione. I następne dwa, dwie liczby to one wynikają prawdopodobnie z waszej integracji. Jeśli jesteście zintegrowani, to wasz procent akceptacji, czas akceptacji są na najwyższym poziomie, czyli sto procent i tam dziesięć sekund. Jeśli robicie to ręcznie, wciąż prosimy was, żebyście akceptowali zdecydowaną większość zamówień powyżej dziewięćdziesięciu procent. No i czas reakcji na wiadomości. Wiecie jak jest, czasami klienci piszą, oczekują szybkiej odpowiedzi. Również prosimy, żebyście odpowiadali klientom możliwie szybko. I te wskaźniki dla każdego z was możecie sobie sprawdzić w Centrum Zarządzania Sprzedawców w dwóch miejscach. Na tej stronie głównej w jakość obsługi, tam one są pokazane tak ogólnie i przystępniej, natomiast w, w centrum analiz bodajże jest po prostu wyszczególnione razem z odpowiednimi wartościami dla odpowiednich programów, czy to dla premium, czy to dla super sprzedawcy. No i właśnie, przechodząc do super sprzedawcy. Na początku czego oczekujemy? Ocena powyżej cztery przecinek osiemdziesiąt pięć, incydenty poniżej jednego procenta, wskaźnik akceptacji dziewięćdziesiąt dziewięć procent, natomiast jeśli jesteście zintegrowani, to prawdopodobnie to nie jest dla was problem. Czas akceptacji poniżej ośmiu godzin, znowu, jeśli macie integrację, to pewnie to was nawet nie dotyczy i wskaźnik zwrotów poniżej trzydziestu procent. Te trzy kropeczki na dole, czasami daj, zostawiamy sobie prawo takiej oceny, powiedziałbym, jakościowej, jeśli ktoś na przykład generalnie sprzedaje dobrze, ale raz na jakiś czas chce się bardzo pokłócić z klientem, no to wtedy tam staramy się, żeby taka osoba niekoniecznie była super sprzedawcą. Natomiast jeśli w większości przypadków to jest te pięć wskaźników, które należy spełniać. No i słuchajcie, co daje super sprzedawca? Odznaka. Wiemy, że odznaka super sprzedawcy jest ważna. Wiemy, że jeśli ta, ta pomarańczowa labelka świeci się na portalu, klienci na to patrzą, badaliśmy to, wiemy, że oni tego szukają. Oprócz tego macie po prostu wyższą pozycję na buyboxie. Powoli, coraz bardziej, i to będzie z miesiąca na miesiąc coraz bardziej wdrażane, na buyboxie nie liczy się tylko cena, ale liczy, liczy się też wasza ocena. Przede wszystkim to dotyczy słabych sprzedawców niestety. Jeśli ktoś ma bardzo niską cenę, to na pewno nie może wygrać. Natomiast wciąż te przesunięcia są, więc czasami wiecie, tak jak tutaj było powiedziane, wojny cenowe to pewnie nie jest najlepszy pomysł, wojna na jak, jak najwyższą ocenę to jest jak najlepszy pomysł. Zapraszamy do tego, żeby mieć jak, najwy-, jak najwyższe oceny. Dodatkowe akcje handlowe, na przykład te wspomniane już dzisiaj dostawy do salonów. Tak, zapraszamy super sprzedawców. Wiemy, że wtedy w naszym salonie klienci dostaną dobre produkty o czasie, ten experience jest zachowany. Częstsze wypłaty. Jeśli jesteście super sprzedawcami, ufamy sobie, możemy wtedy y, przyspieszyć wam wypłaty co pięć dni, nawet codziennie, y, nie ma z tym problemu. Y, no i to, o czym też y, mówił chyba wcześniej Staszek, y, udział w kampaniach marketingowych. Wiecie, jeśli, jeśli jesteście super sprzedawcami, my nie mamy problemu, żeby do tego perfo trochę więcej dołożyć, bo wiemy, że po prostu reklamujemy produkty, reklamujemy sprzedawców, którzy tworzą naszą markę i tak jak już mówiłem, jeśli jest ta zachowane wspólne zaufanie między nami, wami, klientami, nawzajem siebie promujemy. I co te benefity nam dają? Bo na koniec dnia liczy się głównie to. trzydzieści do czterdziestu procent wzrostu sprzedaży to są takie wyniki, które obserwujemy często. Także jak widzicie, gra jest Warta świeczki. No i czyli to, ta sprzedaż to jest jedna rzecz, ale zawsze ja powtarzam, jako ktoś, kto po prostu obserwuje te opinie codziennie, czyta ich bardzo dużo, że jak widzę opinię, gdzie klient mówi kocham was i mówi to do sprzedawcy, to po prostu jest mi ciepło na serduszku. Kiedy używa jakiegoś czasami nawet wulgaryzmu, to wtedy niestety działa to w drugą stronę. Więc zachęcam do jakości, bo to się przekłada i na sprzedaż, i po prostu na wspólną jakość naszej pracy. Słuchajcie, trochę opowiedziałem o teorii, więc nudy już za nami. Natomiast teraz sobie przejdziemy do praktyki. A o praktyce na początku zapo- zapowiem tutaj Mikołaja, żeby przyszedł i on powie, co będzie dalej.